Spójrz, patrz uważnie na te trzy pierwsze przykłady, jakie zrobię. Będę to robił bardzo powoli. Limes przy n dążącym do nieskończoności n przez n minus jeden. Chodzi o to, że na górze i na dole limes przepisujemy, yy, kreskę ułamkową przepisujemy. Na górze i na dole wyciągamy przed nawias największe potęgi n. Jeżeli chodzi o górę, to tam jest tylko n. No to nie ma co wyciągać przed nawias. To jak jest jeden składnik, tylko ty nie wyciągasz. Zostawiam n. A jeżeli chodzi o, nad, o dół, to się trochę pobawię. Największe potęgi n, n w której potędze tutaj jest największy? No tylko tutaj, tu, tu jest, n do pierwszej jakby jest. Tu jest największa potęga n, nie? W tym prostym przykładzie. To wyciągam przed nawias ją, czyli n. <laughs> N, nawias. Co tu będzie? Jak to się robiło? Patrz teraz uważnie. Te dwa składniki, ten i ten, muszę podzielić przez to, co wyciągnąłem, czyli przez n. Zaczynam, ten pierwszy. N podzielić przez n to będzie jeden. Od razu już zapisałem w głowie, to policzyłem. Nie pisałem n przez n. Napisałem od razu jeden. Minus przepisuję, przepisuję. jeden dzielę przez n, przez to, co wyciągnąłem. I w ten sposób mi powstaje takie wyrażenie. Rozumiesz? Wyciągam przed nawias największą potęgę n, tutaj jaka jest, piszę ten nawias i każdy z tych składników dzielę przez n. Ten policzyłem w pamięci, a ten nie policzyłem, no bo jeden przez n, no to co tu liczyć? jeden przez n zapisałem. Rozumiesz? Co mi to dało? Spójrz, n z n się skraca, prawda? Na górze, uwaga, zostaje jedynka od razu. Tu nie ma jakiegoś zera na górze, czy to nie znika ułamek, tylko na górze jest jeden, nie? To jest jasne chyba. I co dalej? Spójrz. jeden przez n do czego dąży? Pamiętamy, że n dąży do nieskończoności. Czyli tu mamy jeden przez nieskończoność tak naprawdę. A jeden przez nieskończoność tych dwóch podstawowych wzorów, które sobie pokazałem Ci na poprzednim slajdzie, to jest zero. Czyli wiem, że to zmierza do zera. To, to mogę zastąpić zerem. To co nam zostało w tej granicy? Spójrz, wszystkie n zniknęły, te zniknęły i to zniknęło. Czyli mogę już pisać wynik. Zwróć uwagę, że bez limesa, tu limesa przepisałem, a tu nie przepisywałem. Na górze będzie jeden, a na dole co? jeden odjąć zero, bo to zmierza do zera. jeden odjąć zero dało jeden, czyli piszę jeden. jeden przez jeden daje jeden. Zwróć uwagę, że tu limesa pisałem, a tu nie pisałem. Dlaczego? Zasada jest taka, dopóty n w wyrażeniu, dopóki... <laughs> Odwrotnie. Dopóki n w wyrażeniu, dopóty jest limes, tak? <laughs> No jasne. Jak ci zniknie n, a tu zniknął, to piszesz bez limesa. Nie? Powolutku tu się przyjrzyj temu. Zaraz to zrobimy jeszcze w dwóch tak bardzo powoli przykładach.